Dzień dobry, dzień dobry, ja was witam, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z moim aparatem na zęby, więc za ewentualne faflunienia się, zakłócenia bardzo, bardzo was przepraszam, ale mam nadzieję, że mimo to będzie wszystko bardzo dobrze mnie słychać. Okej, dzisiaj jeszcze przed rozpoczęciem odcinka z Counter Strike'a macie do wygrania taką naklejeczkę Renegades i macie do wygrania również skrzynkę Clutch oraz dołożę jeszcze do tego te graffiti, więc myślę, że za darmo zawsze fajnie. Yy, żeby wygrać tą naklejeczkę, tą skrzyneczkę i te graffiti, należy napisać w komentarzu, jaką macie rangę w C S G O lub jeśli nie macie tej rangi, no to napisać, że jej po prostu nie macie. Okej, a więc dzisiaj przy- zagramy sobie na arenkach i przetestujemy mojego skilla po bardzo, bardzo długiej przerwie w tej grze, więc zapraszam wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. A więc witam was już wszystkich, moi drodzy, na ręce wziąłem sobie jakiś pierwszy, lepszy serwer. No i zobaczymy, jak sobie na nim oczywiście tutaj poradzę. Yy, wybiorę sobie zaraz drużynę, no i zobaczymy, moi drodzy, jak w tego Counter Strike'a teraz będę grał. Okej. Uff, dawno się nie grało, naprawdę. Dobra, mam pierwszego przeciwnika, który został przez nas pokonany, superowo. Jesteśmy już w następnej rundzie, okej, zobaczymy, jak teraz poradzę sobie na arenie piątej z jakimś gościem. Również został ode mnie ładną główkę z kałacha, więc no. Widzimy się na następnej arenie. Na arenie czwartej walczymy z Kądziowskim. No i niestety Ko- Kądziowski tutaj nas pokonał z nożem motylkowym Gamma Doppler. Okej, ale to nie jest jego nóż, ja mam swój własny, haha. I co teraz Kądziowski? I co teraz? Okej, jesteśmy na arenie czwartej, walczymy jakimś blue. To jak się nazywa nasz przeciwnik? Okej. Dostał heada. Otrzymałeś dwa kredyty za headshot. Okej, awansowałem na drugi poziom, więc bardzo fajnie. Myślę, że na tym serwerku będę po pogrywał sobie też trochę częściej. Okej. Dostał kolejną głowkę, Pietu, ty nie masz ze mną tu nawet szans. Haha. Haha, Pietu, i co teraz, mordeczko? Arena druga, czy uda nam się, moi drodzy, dojść do areny pierwszej? To się zaraz przekonamy. No i mamy, zabiliśmy naszego przeciwnika i przechodzimy do areny drugiej. Pierwszej znaczy się. No jesteśmy na arenie pierwszej, najwyższej arenie w grze. Zobaczymy, co to będzie. No i tutaj nasz przeciwnik P. Carson yy, z szeregowym drugi stopień i z Prime'em pokonuje nas w starciu jeden na jeden. Okej, walczysz na arenie drugiej przeciwko Nek. Zobaczymy z Nekiem. No i Nek został znowu pokonany. Wybieramy tutaj sobie drużynę. Mamy kilku graczy, więc restartujemy sobie, jesteśmy na jakiejś minecraftowej mapie. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. No i Pekarson wreszcie ode mnie dostał soczystą bułkę. Okej, o to chodzi, moi drodzy, tak to się robi.
No i niestety, ile mu zostało? szesnaście H P. Cholera jasna, niedobrze. Widzimy się na następnej arence. Jesteśmy teraz na arenie drugiej, walczymy z Lotusem, kwiatem lotosu. Dostał głowę, ładną dostał głowkę. Dobra. Walczymy znowu z tym samym przeciwnikiem. Nie, walczyliśmy z Pietem, którego no po raz kolejny pokonujemy. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że ten krótki odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, że macie do wygrania naklejkę Renegades i skrzynię Clutch oraz te graffiti solne, słone. <laughs> Jezu, nie wiem się usłowić, przepraszam. Dobra, a więc dzięki wam za oglądanie, życzę miłego dzionka, pa pa!